Będzie klepa, będzie klepa, będzie klepa. W tym momencie to już jest ripuwa, jak ja nie mam materiałów. Dobra, elo! Wygrałem mecz! <laughs> 2 godziny temu jakoś była aktualizacja w Fortnite. No dobra, dla ciebie 2 dni temu, ale proszę się nie pultać, nagrywam odcinki w przód. A w tej aktualizacji dodali nowe więzienie na miejscu rekina. I dzisiaj właśnie sobie zagramy challenge, w którym będziemy musieli wygrać mecz lutem tylko i wyłącznie z tej miejscówki. Swoją drogą jeszcze ani razu na tej miejscówce nie byłem. Tak samo jak i ty, jeżeli jesteś tutaj nowy, to ani razu nie kliknąłeś przycisku subskrybuj na tym kanale, dlatego zjedź na dół, sprawdź koniecznie, czy jest on szary. Jeżeli jest czerwony, to to zmień, bo szary to ładniejszy kolor. Dobra, tak sobie wmawiam, tylko dlatego, że przycisk subskrybuj jest szary. No i przypominam oczywiście, jak zwykle, co odcineczek o giveawayu dla wspierających na skinka ze sklepu. Wystarczy właśnie subika zostawić, wpisać w sklepie kod Jaworski przez 3 sy i w komentarzu napisać nick, z którym mnie wspieracie, a możesz wygrać jak ten ziomeczek, a my już, słuchajcie, bez zbędnego przedłużania lecimy. W ogóle swoją drogą, tak jak już mówiłem, jest to kilka godzin po update'cie, także wiecie, co będzie się działo na tej miejscówce. Okej, jesteśmy, lecimy do więzienia. Okej, pierwsza sprawa jest taka, że słyszę wszystkie dźwięki, jakbym był pod wodą. Super jesteście, Epic Games. Są one totalnie cicho, także raczej jesteśmy ripuła w tej gierce. O Jezu, ktoś do nas strzela. Tu ktoś liczył dni. To w sumie jest trochę przykre. Okej, ktoś do nas strzela, ja i tak się zaraz wychuśtam pewnie. Tu ktoś uciekł w ogóle z tej celi, ja paczole. Co za chłopy. Okej, nie słyszę nic totalnie. Kolejna sprawa. Ej, dobra, wygrałem to jakoś. Słyszeliście te stłumione... Ja nie wiem, czy wy słyszycie te stłumione dźwięki, kurde bele. Chyba ich nawet nie słychać, one są tak cicho. Kolejna sprawa, słuchajcie, jest taka, że to było na początku lotu busu bojowego, pewnie tu jest jeszcze z 20 tysięcy osób, tak obstawiam. A ja totalnie nic nie słyszę. Także to powinno być jeszcze dodatkowo bez słuchu challenge, no nie wiem. W sensie, tu ktoś się buduje, widzę. Wbijmy tam do niego. Pierwszy raz chciałbym zginąć. Oj, i chyba zginę. No, zginąłem, okej. Mam nadzieję, że kolejna gierka będzie normalna. Nie, ale miejscówka fajnie się zapowiada. O! Dźwięki się naprawiły. Dobra, teraz dźwięki są już normalne, tylko niestety znowu jest miejscówka na początku lotu busa bojowego, także będzie grubo. Mam nadzieję, że tym razem wyjdę cało i zdrowo z tej miejscówki, chociaż z moim skillem to może być ciężko. O nie, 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 halo, halo, proszę, bez takich mi tu, kolego. Co ty tu w ogóle jeszcze robisz na tej miejscówce? Nie ma opcji, moja skrzynka. Chłop, co chciał mi wbić, ukraść broń i jeszcze perfidnie uciec. O, cześć. Okej, dzięki. To mi się przyda, bo to w sumie jest lepsze, jak nie mam PMA. Bo wiecie, bo ja jestem Jawor, czyli na początku loot nie jest aż taki zły. Nie, podoba mi się ta miejscówka. Znaczy tutaj mega mocno się nie zmieniła. Siema, byku. Łatwa główka. Elo, elo. Ładaj welon! Nie, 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 on tu jest.
Dobra, kolejny zabity. Ilu tu jest w ogóle ludzi? Okej, jestem ciekaw, czy ktoś już zabił bossa i czy boss się w ogóle zmienił. Wy pewnie już wiecie, bo tak jak mówiłem, już ten odcinek jest nagrywany dużo szybciej, niżeli wy go widzi... Pomagier ducha mnie zabił. Ja bym zrozumiał, gdyby to było, miałbym low HP, nie miałbym broni. Chłop mi wybiegł i strzelił mi taki laser. Epic, epic, spójrzcie na mnie. Poczekaj, epic. Spójrzcie na mnie. Znerfijcie te gówno boty, please. Bo to jest shit! To jest scam! O, mamy od razu tą szefową. Wiecie co, ja nie wiem, czy ja bym jak najszybciej możliwie nie zabił szefowej. O nie, o nie, o nie. Niech ona przestanie strzelać swoją serią. Zebrałbym z niej itemy. Chowamy się. To bot dalej do mnie strzela, frajer. No patrz, to te boty niektóre są chore po prostu. Let's go safe od razu. Póki nie ma oponentów jeszcze tu na dole. Dobra, mamy naprawdę git lucik. Ja stąd uciekam, bo tu już ktoś się do mnie dobija. Uciekam, słuchajcie. Teraz tak, dobrze by było. O nie, ktoś tu jest. Dobra, uciekamy grapplerem, wiecie. Sorry, że tak ten, ale mam mało HP. A nie chcę stracić naprawdę tych itemów, które mam. Please. No nie, no i straciłem, bo nie miałem czego się... Miałem launchpada, ja miałem launchpada i już wyszedłem. To się nie uda, to się nigdy nie uda. Dobra. Dawaj kartę. Dawaj przysysak. Jeszcze tu jest ten frajer obok. O, dobra, dobra, apteka. Okej, mamy kartę, jest dopiero początek. Od razu poleciałem grubo na nią. Mam 10 HP, mam nadzieję, że ten frajer mi tu nie wejdzie w ciągu tego czasu, jak się leczę. Dobra, teraz albo nigdy. To, co aktualnie robię, jest ryzykowne strasznie, bo tutaj mnóstwo osób chodzi dookoła i w każdej chwili mogę się wyhuśtać. Dobra, wyleczony, jeszcze to. Okej, RPG, dobra, ciul, uciekamy. Pierdzielę to. Idę stąd. Oczywiście wiadomo, by the way, bo jeszcze nie mówiłem, leczenie mogę używać każde, nie? No bo to już by było chore. Ja i tak wiecie, jakie jestem w gierki komputerowe typu Fortnite. Dobrze, mamy taki ekwipunek, wyszliśmy w końcu z tej miejscówki. Idziemy stąd, idziemy wygrać mecz. Siema helikopter. On ląduje chyba, nie? Ląduje 100%. Dobra, będzie atak? A nie, nie będzie ataku jednak. Dobra, jednak będzie atak. Jest tam. Ale dostał laser, dobra. Dojeżdżamy go. Pierdziele. Wow! Teraz ja dostałem na łeb od kogoś. Dobra, nie wiem, czy to jest ten moment, w którym ja nie powinienem się wycofać, bo ktoś jak powalony strzela do nas łódką. Okej, dostał. Nie no, on musi zginąć w tym momencie. Dobra, zginął. Dawaj i ty. Dobra, kolejny idzie. On kolapsuje to. Chce to skolapsować. Co za chłop narwany. Na szczęście mamy grapplera, on nie. Tam ktoś kolejny biegnie. Dobra, dostał. Nie! Nie! Pal gumę! Ja pierdzielę. Dobra, to jest plan B. Plan B, słuchajcie, w tym momencie wlatuje. Planem B jest ucieczka. Z miejsca zdarzenia. Nie! Nie, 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 nie.
Bo tak z HP średnio bym powiedział. Okej. Szybka potka. Chłop co do łódki wsiadł w ogóle. Jaki dzban łódkowy. Nie no, naprawdę? A ja nie mam maców. W tym momencie to już jest ripuwa, jak ja nie mam materiałów. Dobra, okej, jednak ripuwa nie jest. Dawaj matsy, please. Dobra, apteka. Dobra, nie mamy za wiele materiałów, ale możemy się wyleczyć. Nie, no please. Dobra, git jest. Nie! A czy ty możesz się uspokoić? Nie mam maców. Kurde! Miało być tak pięknie! Ogólnie postanowiłem, że trochę inną strategię obiorę w tej gierce i chciałem poczekać, aż ktoś przyjdzie otworzyć safe Midaski, a do teraz nikt nie przyszedł, a zaraz będzie szła strefa. Znaczy Midaski podniebnej. Ja mylę tych bossów, <laughs> wiecie o co chodzi. W każdym razie nikt tu nie idzie. Mam lipny loot, zaraz leci strefa i będę chyba zmuszony z takim lootem grać. Że to masakra jest. Ej, dobra, dobra. Biją się. Ktoś z nich musi mieć kartę. Wypadła tam chyba karta. Dobra, czekamy teraz, wyczekujemy. Zaraz powinien iść otwierać safe ten gościu. I liczę, że go walniemy z PM-a, dostanie na łeb, zbierzemy loot i uciekniemy. Mam nadzieję, że ta strategia będzie dobra. Nie no, chłop uciekł. Nikt nie otworzył safe'u, czajcie? Ale lipa. Ej, tu nie ma karty, dobra, ale mamy M-kę, znaczy W, mamy pompę. Także na tyle dobrze. Dobra, zabrał nam łódkę. Biegniemy, no nie mamy lootu z safe'u. Ale słabo, strasznie, no nic, gramy z takim ekwipunkiem, jaki widzicie. Nie no, widział mnie, no i mnie zauważył. Dobra, to jest opcja. Brzmi jak plan. I uciekamy od niego. Ja nie wiem, co on ma za ity, a ja kurczę nie mam maców, żeby się teraz klepać. No i muszę biec w jego stronę jeszcze, bo strefa. Będzie klepa, będzie klepa, będzie klepa. Patrz no, ale jaki narwany! Biegnie chłop za strefę do mnie! Patrz no, niesamowicie jest narwany. Okej, nie wiem, dziwny chłopak, ale mi się podobał, bo w sumie dał nam itemy darmowe. Znaczy w sensie matsy darmowe. Za dużo tych matsów nie było, ale zawsze coś. Helka, jak na zawołanie w ogóle. Dobra, elo, wsiadam. Lama! Ja, lamę znaleźliśmy! Ale sztos! Był taki moment w Fortnite, kiedy znerfili te matsy z 500 do 350, gdzie człowiek totalnie się nie cieszył z tej lamy i tych lam było tak mnóstwo. A teraz słuchajcie, jednak ta lama jest taką rzadkością, mam wrażenie, że ciężej jest ją spotkać niż kiedyś.
I teraz mimo wszystko, gdy widzisz taką ilość materiałów, to jest takie wow. Super, cieszę się. Top 12, może tylko jeden frag. Nie no dobra, jest top 3 w tak wielkiej strefie. Chyba trzeba zejść na ziemię, bo bez kitu. Nie wiem, albo takie prosy grają i zabijają każdego, albo po prostu są sami słabi gracze. Mam nadzieję, że ta druga opcja jest tutaj i że ugramy ten meczyk. Idziemy zobaczyć. A mnie chłop obija z tej górki, się spultał do nas. Dobrze, na chillku. Oni się tam klepią. Top 2 zostało. Patrz, lecimy na niego, let's go. O nie, Midas jest. Ej, ktoś jednak wziął ten grappler. Tfu, nie Midas, tylko podniebna. Jaka beka. Strefa. Ale jak ona zapieprza ta strefa. Launchpad szybki. Chłop też pewnie skoczy na launchpada. Nie, schodzi na dół. Schodzi na dół, dobrze. Patrz. Ej, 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 to jest nasza szansa. On musiał być mocno obity. Jestem ciekaw, jak on z HP stoi, kurde. Wow, dostałem! Dobra, elo! Wygrałem mecz! <laughs> Może w sposób nieco dzbaneiro, polatałem u góry, ale mimo wszystko wygraliśmy. Mam nadzieję, że subskrybujesz ten kanał, wpadaj na sklep jaworwear.pl. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. My widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Trzymajcie się, pa pa, cześć!